Witamy was bardzo, was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z tej serii, już szósty. E, Witam was Śnieg i mój przyjaciel Ananas właśnie.
Ananas.
W tym odcinku mamy zamiar zabić bossa Szkieletora.
Twój przyjaciel Ananas, nigdy o nim nie zapominaj.
Tak, nie zapomnę o tobie, bo z nudów zabijemy go po prostu.
Dobrze, yy, tak, bo yy, nasze na, y, wczorajsze nagranie się zepsuło.
Uległo zniszczeniu. Po prostu nie udało się.
Dobra, koniec tego!
What the fuck?
Co to było?
Nie wiem. <laughs> Jaka jazda.
Czemu? Jak to mogło się stać? Przecież jest noc.
Oh man. osiem K. Co to było?
Jestem lepszy, mi zadał dziewięć. <laughs> Ale co to było? To nie powinno się stać.
A Old Man umarł?
Y, nie, bo jak y, się przegra ze szkieletronem, to Oldman się odradza.
To czekaj, ja zrobię dzień. I, i jak dojdziemy, to wtedy noc zrobię.
Nie, nie rób dnia. A dobra, okej.
To czekaj, cięcie małe. Panie. Dobra. Nasze doj- dojście trochę zajmie. Dawaj niebieską drużynę.
A no tak. Pyk. Kurde, przydałaby się lepsza zbroja.
No trochę tam w domu jest, trochę, ale wiesz.
Trochę.
<laughs> Takie dosłowne trochę.
Bardzo trochę. Bardzo trochę.
O, jak widać, zapomnieliśmy powiedzieć, że mieliśmy walkę z Age of Cult. Takim wielkim, gigantycznym okiem. Jeśli ktoś by nie wiedział.
My mieliśmy walkę z Eye of Cultu i z...
World Eaterem. Było trochę trudno, ale jakoś się dało.
Jakoś się udało.
I z tego zrobiliśmy dwa mieczyki i dwa kilofy. Ze dwu masz?
No.
O, i jeszcze muszkiet mamy. Dwie sztuki.
Ej, zobacz, coś ci na Skype'ie przysłałem.
Poczekaj chwila.
No tu będzie małe ze dwóch.
Jeden, dobra. <clears throat> Zabawa w magika.
No tak, yy...
Jeszcze nie wiem jakim sposobem, ale po prostu zregenerowało mi się sto many. Nie wiem jakim to sposobem, jakby ktoś wiedział, piszcie w komentarzach. Po prostu mam tylko jeden item, który daje mi dwadzieścia many, ale już to się zregenerowało w sto. Więc to trochę jest dziwne, ale przydatne. Na razie nic nie mam na manę.
właśnie miałem o tym powiedzieć.
Aha, dobra. Sorry, że ci przerwałem.
Nie, spoko. Głośno mnie słychać wyraźnie?
Tak, wyraźnie.
To dobrze. Oglądałem że o odcinki, jakoś się pomówiłem.
W ostatnim odcinku po prostu głos się styrał. Bo musiałem go trochę skrócić i tak jakoś wyszło.
Nie oglądałem takiego odcinka. A, i tutaj mnie y, śniegu zabudował.
Tak.
A tutaj mamy powietrzną jedynkę.
<laughs> Tak.
Poczekaj, czekaj.
Jest nawet piękna. Nie można, można powiedzieć, że nie.
Hej.
O, teraz krzyż.
Widzisz, ja to jestem kurde magikiem.
Ukradli... Ukradli krzyż z Warszawy.
Z jedynki potrafię zrobić krzyż.
No, ostro.
A, i tak, y, powiedzmy, jakie role sobie przy, y, daliśmy.
Tak. Tak, ja jestem magikiem. Ninja.
Tak, a będę ulicznym fighterem z bronią maszynową i z mieczami.
Tak.
Tak. Później zdobędzie się tego całego mega szarka czy innego.
Tak, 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 damy radę.
No ale to później. Dużo później.
No.
Wiesz co?
Co?
Bardzo ciekawy komentarz.
No. <laughs>
No.
Jesteśmy już blisko, czy małe cięcie i wtedy jak dojdziemy, to...
Nie, spokój, już jesteśmy blisko. Przecież y, tutaj jest chyba już ta wysepka, z której robiliśmy platformę.
No.
A, nie, jeszcze troszkę dalej. Ale to spoko, to już y, za chwilę będzie koniec.
Tak.
Królików wzywam cię.
O, ja też swojego przyzwę. Króliku, przybywaj.
I pochwal się, co zdobyłeś w skrzynce.
Aha, w skrzynce, w skrzynce, w skrzynce.
Tą spluwajkę.
Aha. Aha. Co jeszcze raz? Bo nie, nie pamiętam.
No tą spluwajkę.
Aha, spluwajkę. Hm?
Przepiękna platforma.
Tak.
Ej, będzie bardzo ciekawy początek odcinka, co nie?
Tak. Od razu frak. Czekaj, old man jest?
Chyba nie.
Ale chamsko.
Poczekaj, bo może do dungeona sobie głębiej zlazł. O kurde. Ej, nie ma go tam.
<laughs> Umarł biedak.
Dobra, dobra, mał, duży mały fail.
No. To wiesz co, to może po cięciu co? Jak da nam się naprawić, to przywrócimy sesję.
Okej.
<laughs> Dobra, jesteśmy po cięciu, naprawiliśmy serwer troszkę.
I po trzech moich deadach.
Doszliśmy w końcu.
Je...
Na skażonej ziemi biedaczek padł.
Tutaj znowu.
Dobra. To więc chyba jedziemy z nim, nie?
Tak, żeby znowu mnie nie zjadł, kurde.
Dawaj! Zobaczy się, czy znowu osiem ka.
Nie, jest, gotowy.
dwadzieścia dziewięć ci styrał. Lol, po jeden mu ty cisnę. <laughs> dwadzieścia osiem w głowę dostaję. Ostro.
O Boże.
Ty.
Tak. O Boże! Jakie obrażenia! A ja potów nie mam!
Ja mam!
Kurde!
Deadł! Nie, dlaczego? Dawaj, dobiegaj tu.
Tak, dobiegaj!
Wow, obrażenia z ręki są takie słabe trochę.
Ej, to ja wezmę poty.
To dawaj.
Przetrwaj tam, proszę cię.
Trochę mnie tyra, ale...
Troszeczkę. Troszeczkę bardzo, kurde.
Aj. Wiesz, po piętnaście mnie tyra. Ale kolo.
Gdzie to jest? Gdzie to jest? Kurde.
W prawo musisz iść. <laughs>
Wow. While.
Osiem potków. Wątpię. Aj! Że wytrzymam.
Ja też, wiesz?
Cztery kule mam.
Jakie kule?
Cztery muszkietowe balsy. I dead. Nie! Jaki fail! Znowuż to. Fuck! Muszę go z miecza tyrać. Chyba że z blow...
Nie! Uciekaj po prostu!
Z blow pipe'a go zabiję, ty. Chło! Po ile? Po pięć! Kurde, co za gówno!
Boże! Co to miało być?
A, ale fail. Dobra, to wiesz co? Może w tym odcinku, nie wiem, wybierzmy się gdzieś indziej. O, i teraz pokażemy wam taką niespodziankę, którą chcieliśmy wam pokazać już, już prędzej.
No tak, niespodzianka.
Zrobiliśmy taki domek dla Wizarda.
Wizarda.
Taki mały, byliśmy w piekle, zrobiliśmy Hell Elevator całkiem do końca już. I tutaj mamy...
No tak, bardzo malutki domek Wizarda.
Tak, taki, taki w miarę, dla niego wystarczy. Tutaj i wszystko jest gites, majonez.
No. Piękny jest według mnie.
Według mnie też.
Ej, poczekaj, poczekaj, czekaj, czekaj.
Pyk.
<gasps> Wow! Dobra. <laughs> Teraz to może jednak pójdziemy do kopalni, co? Jakieś lepsze E Q sobie zrobić, a nie...
Tak, tak, dobrze. Minimum ironowe, co nie?
No... Całe, całe z Irona.
No strzały, ja.
Czekaj, czekaj, czekaj. Hell, Hell Elevator nie jest tam po lewej?
Nie? Pomyliło ci się coś.
Jest tutaj, no mówiłem, że później zrobiliśmy przecież.
A no tak. Ej, a niby...
Czekaj, to...
A Mondralo niby jak tam spadniesz bezpiecznie? A no tak, bo tam jest woda.
Dobra, stój. Paj... To ci tam jest pajęczyna.
A no tak, przeze mnie postawiona.
To mów jak mam lecieć, znaczy jak dolecisz do samego dna.
Okej, ja postawię przy okazji trochę pochodzianków. Dzięki.
B, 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 b bardzo proszę.
Nie, nie, nie ma za co. Dobra, przestajemy, nie?
Tak. Żeby, żeby nie było trzody w filmiku.
No. O!
Lecę.
Nie, jeszcze nie!
Już za późno lecę.
Ja dopiero pajęczynę stawiam.
Stawiaj.
Starczy. A jedna ci wystarczy.
No chyba tak. Tylko nie odpieprzaj trzody, żebym nie trafił.
Trafisz. Eee... Kurde, ale mnie korciło, żeby tą pajęczynę teraz zepsuć.
Ty, gdzie ona jest? Aha, postawiłeś ją do... Aha, dobra, rozumiem.
Ej, ja nie. Trzeba Hellstone'a powydobywać. Kurde!
Pff, trzydzieści, co to ma być w ogóle?
No, ratuj się.
Umarł. Czekaj, chcesz potka?
Nie,
To nie. Tutaj trzeba trochę oświetlić. Zrobimy sobie ogniste E Q. Chyba w tym odcinku, ale nie, obsydian potrzeba.
weź.
No co weź.
Jesteś?
Uwaga, lawa, lawa, będzie, bum, lawa. Nie!
Listę E Q trochę...
Co ja zrobiłem? Ale żem sfailował tak malutko. Dobra, to nakręcimy dwa odcinki.
Tyciu, tyciu.
Tak po piętnaście minut.
Mhm.
Pierwszy odcinek też tutaj i drugi też. O, piecyk to ładnie.
No ja już go zbieram, ale chyba Wooden Hammerem nie mogę. No tak, nie mogę.
Ja mam pomysła.
Masz lepszy?
Tu mam, patrz. Już jest. <laughs>
O ty dziad, o ty podstępny.
Ach, widzisz? O, Hellstone T. Kurde.
Ej, chodź tutaj.
Mów, czy coś jest, bo nie wiem, czy schodzić.
Y, tutaj nic nie ma. Ej, najpierw robimy dwa miecze.
Tak, tak. Miecze ogniste.
Mhm. Później zrobi się jeden lepszy, nie?
O, tutaj możemy jest... Chodź tu, zbieraj piecyki.
Ale po co?
To ci przydadzą się kilka więcej, nie?
Ale po co? Jeden wystarczy.
Z jednej strony.
Kurde, a tu jest domek z tego, z Hell, Hellstone Bricka.
Zauważyłem to. Nie chciałem ci mówić. <laughs>
Au, siedemnaście, lepiej na niego nie wchodzić. A ja mam tego potka.
Ja mam potka Night Owl Potion. Kurczę, no. Muszę wziąć torcza.
Torcz w łapę i jedziemy.
Te trochę pochodni, co dzisiaj miałem, nie? Znaczy, co sobie zrobiłem, te dziewięćdziesiąt, to <laughs> naprawdę poszło w mgnieniu oka. O, bomba.
Ale nie idź po nią, bo stracisz szybciej już życie niż po nią pójdziesz.
Ja ją mam. <laughs>
Jakiś pan.
Ach, trzeba się postarać, nie?
Szkoda, że Hellstone Bricka nie można rozbroić na, tak, na taki zwykły.
Czekaj. Strzelę z blowpipe'a. Co tutaj? O, Hell, Hellfire Arrow.
I to jest... E, to do mnie idzie.
Dobra, chodź tu. Jesteś.
Tutaj.
Masz tutaj zwykłe i Hellfire. Dobra.
Już mam trzynaście Hellfire.
Wow, ale ostro tyra.
Chodź tu do mnie, kurde.
Patrzę, czy coś... A nie, tutaj gówno jest, szczerze. Dobra. Dobra, jeszcze tak chwilę. Albo zakończymy już odcinek, bo piętnaście minut mija i później znowu problem. Dobra, to...
Dwa faile ze Skeletronem wystarczą na jeden odcinek.
Tak, no normalnie to, to już jest przesada. Dobra, to więc żegnamy się z wami, żegna się z wami Śnieg i mój przyjaciel.
Anna!
To więc do zobaczenia w następnym odcinku.
Żegna się z wami niewidzialny Fire Slime, który jest widzialny.
Tak, ninja taki, nie?
O.
To więc do zobaczenia za takie jakieś, nie wiem, <laughs> kilka sekund. <laughs>
Gdzie jego zboże?
Dobra, cześć.